Cześć! Pokażę Wam, jak zapisać plik w formacie Photoshopa, czyli P S D, do pliku P D F, czyli do publikacji. E, zrobimy to przy pomocy programu Photoshop w wersji C S sześć. Otwieramy nasz projekt w pliku P S D, w tym wypadku jest to menu makaronów i dodatków do pizz. E, pierwsze, co zaleca się zrobić, to jest scalenie wszystkich warstw. Nie jest to konieczne, ale ułatwi nam to eksport. Klikamy więc menu warstwy i spłaszcz obraz lub scal widoczny. Czekamy, aż operacja się wykona. Mamy jedną warstewkę. Świetnie. Teraz nic innego nam nie pozostaje, jak plik zapisz jako. Ewentualnie jeszcze ustawiamy tutaj R G B, jeśli ma to być zwykły obrazek, to jak najbardziej taka opcja wystarczy. Zapisz jako. Wybieramy z rozwijanego menu Photoshop P D F. Upewniamy się, że rozszerzenie to P D F i klikamy zapisz. Możemy ewentualnie dodać profil do druku w postaci cmyku, ale nam nie jest potrzebny. Klikamy OK i mamy okienko z opcjami do zapisu pliku w P D F-ie. Opis możemy sobie jakiś zrobić. Jeśli będziemy publikować to w internecie, to jest to jak najbardziej wskazane. Zgodność z wersją pięć, czyli jeden cztery P D F, jak najbardziej możemy zostawić. Tutaj również bez zmian. Możemy zaznaczyć tę opcję. I kompresja. Kompresję zostawiamy prawdopodobnie bez zmian, chyba że zależy nam na mniejszym pliku, lecz kosztem jakości. Ale e, rozdzielczość trzysta D P I, czyli pikseli na cal, jest jak najbardziej wystarczająca do druku w dobrej jakości. W tym wypadku mamy format A cztery, e, kompresja J P G lub zip. Możemy wybrać zip. E, jest to chyba troszkę bardziej skuteczna kompresja. I dajemy zapisz. Potwierdzamy chęć i czekamy, aż plik się zapisze. dziesięć procent. Jest. Udało się. Jest to plik dużej rozdzielczości, więc będzie mm, duży. Możemy oczywiście zmniejszyć kompresję, użyć kompresji J P G, wtedy plik będzie zajmował odpowiednio mniej, ale to już wedle uznania. Eksperymentujcie, próbujcie. W każdym razie jest to dosyć proste. Powodzenia, kliknijcie łapkę w górę, jeśli Wam pomogłem, i zapraszam do oglądania innych filmów.